Nie bój się i nie wstydź się. W poprzednim naszym spotkaniu wspomniałem o Orwellu i jego książce zatytułowanej tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. To klasyka. Szczególnie w takich zwariowanych czasach jak obecnie powinna się stać lekturą obowiązkową. To taka historia o miłości. Takiej miłości, która w tamtych czasach była zakazana, i o wszechobecnym zakłamaniu, takim instytucjonalnym i zakłamaniu przez zwykły konformizm. Spośród wielu wątków jeden jest bardzo oryginalny. Dochodzi tam do instytucjonalnego wymazywania z przestrzeni publicznej niektórych słów. Takich słów, które uznaje się za wywrotowe. Są fizycznie usuwane z książek. Potem usuwane są z czasopism, ze słowników, no i najwcześniej z radia i z telewizji. Nawet wyrywane są książki z bibliotek publicznych i prywatnych. Wszystko to jest mielone. Tak na marginesie to było dość kuriozalne i trudne do wyobrażenia, że władza w młynach do makulatury przemielała całe stosy książek po to, żeby je potem wydrukować. To samo dotyczyło prasy i na powrót te książki i prasę umieszczała w sklepach i bibliotekach i w prywatnych zasobach. Gargantuiczna praca. No utopijny, nie do wyobrażenia i chyba nie do zrealizowania. Yy, ale dzisiaj przecież w jednej chwili zawartość całych stron W W W i całych cyfrowych bibliotek może zostać podmieniona bezpowrotnie. Jedno przysłowiowe kliknięcie i wszystko, co cyfrowe, może zostać z łatwością wymazane albo podmienione. I chyba ta podmiana jest jeszcze gorsza niż wymazanie, bo jeżeli jest dziura, to masz szansę poszukać tych informacji na własną rękę. Możesz znaleźć w sobie taką potrzebę. A jeżeli informacja jest podana i jest zafałszowana, to możesz się nigdy o tym nie dowiedzieć. W tym kontekście książki papierowe nabierają więc zupełnie nowej wartości. Te papierowe, one bezwarunkowo i zawsze szczerze pokażą wam, jak wyglądał świat kilkadziesiąt lat temu. Mogą być kiedyś bezcenne.
A przypomnij sobie nieodległe czasy obowiązku noszenia maseczek i całej histerii z nimi związanej. Ci nieliczni, którzy mieli w sobie odwagę i w zgodzie z własną wiedzą i sumieniem głosili poglądy odmienne od dominujących, byli skazani na ostracyzm. Byli szykanowani, znosili cenzurę, czasami groźby. Na Facebooku, do czego przyznał się sam właściciel, posty, w których użyto, używano zakazanych słów, były usuwane lub ograniczano im zasięgi. Z tego powodu ja też skończyłem swoją aktywność na Facebooku i raczej już tam nie wrócę. Naprawdę lektura Orwella otwiera oczy. Nagle widać wyraźnie, że wiele historii zwanych teoriami spiskowymi okazuje się prawdą, takim powszechnym, powszednim faktem. Oto czytałem właśnie wczoraj, że Kongres U S A zapoznaje się z ponad pięciusetstronicowym dokumentem kończącym dwuletnie dochodzenie w sprawie choroby celebrytki. Ciekawi mnie tylko, czy winni tych wszystkich nadużyć zostaną ukarani. No ale nie o tym chciałem mówić, bo przecież ten kanał nie jest o polityce. Wróćmy więc do słowa pośpiech. Jakie to słowo ma zaprzeczenia? Bo jak wskazywałem wcześniej, dobrze by było dla tych pożądanych stanów ducha używać słów pozytywnych, a nie zaprzeczeń. No, ale wydaje się, że nie ma takiego zaprzeczenia dla słowa pośpiech. No bo jeśli się nie spieszymy, to to jest stan pozytywny. Jak byśmy go mogli nazwać? Czy to jest luz? Czy to jest spokój? Czy to jest nirwana? No wszystkie te słowa są gdzieś blisko tego, o co nam chodzi, ale one nie oddają, żadne z nich nie oddaje tego przedmiotowego sedna problemu. I czy to jest jakiś spisek, że nie ma słowa na taki bardzo przyjemny stan, w którym czujemy się komfortowo. No bo nikt mi nie powie, że bycie w pośpiechu to jest stan pożądany, taki, który lubimy, lubimy gonić, lubimy się spieszyć. No w to nie uwierzę. A mimo to mamy na to słowo, a w drugą stronę wydaje się, że nie.
No więc czy to jest jakiś spisek? No wydaje mi się, że to nie jest spisek. Z tego widać jasno, że nasze społeczeństwo w swoim rozwoju podryfowało w takie miejsce, że to słowo najwyraźniej nie jest potrzebne. Skoro nie ma zjawiska, które kultura postrzega jako pożądane, potrzebne i pożyteczne, to nie powstało żadne słowo na jego określenie. No weźmy takich Masajów na przykład. Oni znają około dwadzieścia słów na określenie różnych umaszczeń swoich zwierząt. Chodzi o krowy. Eskimosi mają na przykład około pięćdziesiąt terminów na zjawiska związane ze śniegiem. To jest niezwykłe. Tam na dalekiej północy śnieg, który pada i ten, który już leży, ma inną nazwę. <laughs> A u nas? No jak nie ma śniegu za oknem, nawet w zimie, to w słownikach nie ma jego rodzajów. Jeżeli cały mój świat wkoło składałby się ze śniegu, to zacząłbym dostrzegać w nim cechy, które dla innych ludzi byłyby niewidoczne. To wydaje się oczywiste. No owszem, narciarze tam znają firn. Mówi się śnieg mokry, śnieg suchy. My widzimy niektóre rodzaje śniegu, na przykład takie kuleczki zamrożone. Takie jakby styropianowe, rzadkie zjawisko, no ale ono jest tak rzadkie, że nikt nie wpadł na to, żeby ten śnieg jakoś nazwać. Nie ma to praktycznego uzasadnienia. Przytoczę teraz może kilka słów z języka greckiego. Filia, storc, agape, ludas, pragma, filosa. Mam nadzieję, że to dobrze przeczytałem. Ktoś odgadł? Tak, mowa jest o słowie miłość. Jeszcze jest eros. No, jakbym powiedział eros, to zepsułbym wam zagadkę. Dla nas to jest niepojęte, jak głęboko starożytni Grecy zaangażowani byli w rozumienie miłości. Jaki to był dla nich ważny temat. Świat uczuć musiał być dla nich tym samym, czym na przykład świat śniegu czy krowy dla Masajów, świat śniegu dla Inuitów. Musieli być tym światem miłości w jakiś sposób otoczeni. Musiało to być ważne w tamtej kulturze, żeby wprowadzić do języka aż siedem pojęć na opis przestrzeni dla miłości. Niezwykłe. Słowa oznaczają albo znane nam przedmioty, albo słowa oznaczają przedmioty, pojęcia abstrakcyjne, tak jak wolność, mądrość, entuzjazm.
Jeżeli z użytku znika jakiś przedmiot, to z czasem znika także powiązane z nim słowo. To znaczy ono w słownikach jest oczywiście, tylko znika z języka mówionego. Zacierają się znaczenia tych pojęć. Na przykład, kto, kto dzisiaj wie lub kto widział coś, co się nazywa motowidło. Z motoryzacją to nie ma nic wspólnego. Albo podłaźniczka. Co to jest? Teraz na święta. By wam się może przydała w domach. Albo co to jest koromysło? <laughs> Zostawiam cię z tą zagadką. Widzisz zatem, że świadomość ludzka wpływa na zasoby języka, a język ma moc wpływania na naszą świadomość lub ma moc wpływania na osłabienie tej świadomości. Słowa mają na nas ogromny wpływ. Jeżeli jakichś słów brakuje, a nam teraz brakuje pewnego słowa, to takie braki też nas kształtują lub raczej nas odkształcają. Zatem u nas w języku polskim mamy negatywny pośpiech i na razie nic, co można by mu przeciwstawić. Wydaje mi się jednak, że jest jakieś światełko w tunelu. Trochę opowiem o mnie. W pewnym momencie życia uznałem, że mam dość takiego niekończącego się biegu. Że kończę z pośpiechem, tak jak nałogowcy, palacze kończą z papierosami. Od razu, metodycznie, z determinacją i mam nadzieję, czy miałem nadzieję, że ostatecznie. I o dziwo, prawie mi się udało. Ale decyzja nie przyszła tak od razu. Wcześniej dokonywałem pewnych długich obserwacji. Oto na przykład widziałem wyprzedzających się agresywnie na ulicach kierowców. Po kilku mijanych skrzyżowaniach w mieście byli tylko cztery metry przede mną. To żaden zysk. Za to ten ogrom uwagi włożony i nerwów w te manewry był olbrzymi i chyba niepotrzebny. Te nerwy, te stworzone zagrożenia, te niepotrzebne komplikacje w ruchu. Zauważyłem też, że pośpiech jest skutkiem takiego podążania po bandzie, jazdy po bandzie, gdy układamy nasze własne plany.
Nie zostawiamy tam marginesu. Zmieniłem taktykę i przestałem zapełniać kalendarz w taki sposób, który zmuszał mnie do napinania się w krytycznych momentach, jakichś poślizgów. Jedna sprawa dziennie mniej i nagle okazało się, że nieodzowny pośpiech przestał być potrzebny. Poza tym ten większy margines zawsze uda się w jakiś sposób wykorzystać na czynności, dla których nigdy nie masz czasu. No i pośpiech, z czego warto zdać sobie sprawę, staje się z czasem także naszym złym nawykiem. O, jest tramwaj. Podbiegnę. Następny mam dopiero za czternaście minut. No i co z tego? I tak zdążę. Mam margines. A te czternaście minut to może świetny moment, żeby pooddychać głębiej, żeby pomyśleć albo o tym, żeby nie myśleć, żeby się pogapić bez celu na chmury, może pomedytować, może przyjrzeć się warto miejscom, których dawno nie zaszczyciłem swoim wzrokiem, których dawno nie widziałem. No właśnie. A po jakimś czasie dotarło do mnie, że w tym amoku pędu mnóstwo rzeczy, mnóstwo zdarzeń, widoków, wrażeń, odczuć, zapachów, kolorów omijało mnie. Bezszelestnie. Jak się głębiej zastanowić, to po co my tutaj zeszliśmy na ziemię? Czy nie po to, żeby doświadczać tego życia w jego najdziwniejszych, najbardziej oryginalnych formach? Dalej wierzysz, że jesteś tu, by gromadzić pieniądze, by gromadzić przedmioty? Gdzie się zgubił nasz zachwyt nad życiem jako zjawiskiem? Nie tylko nie dostrzegamy złożoności życia, jego skomplikowanych powiązań, różnorakich interakcji, towarzyszących emocji, ale nawet jeżeli te emocje już w nas są, to nie jesteśmy ich świadomi. I w konsekwencji nie potrafimy także tych emocji wyrazić i o nich mówić. To jakiś rodzaj mentalnej i emocjonalnej ślepoty. Jeżeli zadasz sobie ten trud i zaczniesz organizować życie tak, by nie podkręcać mu tempa, to zaczniesz oglądać świat w jego szerokiej palecie barw. Ona będzie się rozkładać przed tobą, jak przysłowiowy ogon pawia.
I nie znaczy to, że już nigdy nie będziesz się spieszyć. Nie czyńmy takich założeń. Oczywiście dalej będą chwile kontemplacji i będą chwile chaosu, nieuniknione. Nikt rozsądny nie poczyni założenia, że już nigdy, absolutnie nigdy nie będzie spóźniony. Ale już sama intencja kontrolowania tego niepożądanego zjawiska, jakim jest pośpiech, zrobi nam wielką różnicę. Za jakiś czas zauważysz, że zaczynasz kontrolować własne tempo. A czyż to nie jest pierwszy krok do tego, żeby kontrolować własne życie? Tu nie chodzi o osiągnięcie efektu w jednym momencie. Tu chodzi o systematyczną obserwację siebie. Może ona doprowadzić do zmian porządku dnia, na przykład. Zaczniesz się kłaść wcześniej i wcześniej wstawać. Da ci to na przykład więcej czasu na spokojne dojście do pracy. Albo na to, żeby w spokoju przebrnąć przez korki. Może zmienisz pracę na taką, która da ci możliwość przychodzenia w jakichś widełkach. Na przykład od siódmej do dziewiątej będziesz mógł wyjść między piętnastą a siedemnastą. Ta ustawiona na sztywno godzina, gdzie musisz się gdzieś pojawić i skąd musisz o określonej godzinie wyjść, jest bardzo ograniczająca. Może założysz własny biznes i na przykład rozkład całego dnia stanie się plastyczny i w całości ten rozkład będzie zależny od ciebie. Możliwości jest bardzo wiele. Cel tych wszystkich zabiegów jest jednak jeden. Dasz sobie szansę na dostrzeganie życia wkoło ciebie. W biegu nie widać nic albo widać bardzo niewiele. To jest trochę może jak jazda autostradą. Z jej wysokości nie widać wiele. I nawet nie chodzi o to, że tam są parkany dźwiękochłonne. Te zielone, czy jakieś metalowe, czy nawet obrośnięte jakimś zielskiem. I przez nie nic nie widać. Ale chodzi o to, że szybka jazda wymaga tak wielkiej koncentracji od ciebie, że nie ma już wolnych mocy procesora, czyli twojego mózgu, na to, by ogarnąć to wszystko, co dzieje się poza wartkim ruchem na tej nitce autostrady. Czyż nie jest ciekawiej jechać czterdzieści kilometrów na godzinę przez wsie i miasteczka? Dokładnie tak jest w twoim życiu. Wysokie tempo zamazuje obraz świata dookoła ciebie. Jeżeli zwolnisz, zatrzymasz się, to zaczniesz dostrzegać. Jeżeli pozwolisz sobie na krótką chwilę, żeby nie mówić, nie czytać, żeby się nie gapić w komórkę, to właśnie w ten sposób otworzysz się na świat.
Tu powoli dochodzimy do słowa, które szukamy. Można je nawet uznać za zaprzeczenie pośpiechu. To słowo <laughs> powtarzane jest w świecie ezoterycznym jak mantra i odmieniane jest przez wszystkie przypadki. I na początku mojej drogi, nazwijmy ją duchowej, była to jedna z najbardziej wkurzających rzeczy. To było wkurzające dla mnie odgadywanie, czym jest ta owa mityczna uważność. Uważność, rozumiana potocznie, oznacza pewien stan skupienia na jakiejś konkretnej rzeczy. Na wykładzie, na audycji, w radiu albo na programie telewizyjnym, na dynamicznej sytuacji w ruchu miejskim. To może być uważność na własnych krokach, na bardzo wąskiej górskiej ścieżce. Ale uważność, do której teraz się odnoszę, to jest stan całkiem odmienny. To są dwa odrębne światy. Ta uważność, której definicję znamy od dziecka, i ta uważność, której terminu używa się w ezoteryce. To są dwie różne sprawy. No i znów trafiamy tutaj na poważny problem z tym zbyt wąskim słownikiem. Po prostu brakuje nam lepszego słowa na określenie tego pozytywnego zjawiska, kiedy się nie spieszymy. Nastąpiło więc tutaj, tak uważam, takie bardzo niezręczne i kłopotliwe zapożyczenie. Kłopotliwe dla tych wszystkich, którzy stawiają swoje pierwsze kroki w tym, nazwijmy go, ezoterycznym świecie. W naszym rozważaniu teraz uważność rozumiemy jako gotowość na cały potencjał zdarzeń możliwych do zajścia. Jeszcze raz to powtórzę. Uważność to otwartość i gotowość na cokolwiek dookoła. To tylko i aż nasza intencja. To jest intencja, by być gotowym na cały potencjał zdarzeń wkoło. Na potencjał. Tu nie szukamy konkretów. Jeśli się nad tym głębiej zastanowić, to dużo lepszym słowem do opisania tego stanu jest fraza być czujnym. No ale znowu, czujny to jest pies na łańcuchu. I znowu ta definicja nie jest y, zbyt precyzyjna. Niemniej jednak uważam, że być czujnym lepiej opisuje to, o czym tutaj rozmawiamy.
Jest to rodzaj jakiegoś bezruchu, takiej bezmyślnej ciszy w nas, takiego czujnego nasłuchiwania i wypatrywania czegoś, czegoś nieokreślonego. Nie oznacza to, że musisz robić nic. Możesz robić coś, możesz robić nawet bardzo wiele. Ale zastanów się, czy ten stan, gdzie robisz nic, nie będzie dla ciebie ciekawą odmianą. Przy tym natłoku różnego rodzaju obowiązków i myśli, który masz na co dzień. Po prostu daj sobie przyzwolenie na to, by poczuć to, to bycie częścią czegoś większego niż ty sam. Choćby na krótko. Warto zapamiętać, że tu nie chodzi o osiągnięcie efektu od zaraz. Tuż po jednorazowym wysłuchaniu tego mojego materiału coś się pozmienia. Nie. Na to bym nie liczył. Tu chodzi o systematyczną kontrolę tego, jak funkcjonujesz na co dzień. Tu raczej chodzi o to, aby utrzymać intencję, że chcesz wykradać życiu te krótkie chwile, gdzie masz możliwość dostrzec te wszystkie drobne rzeczy składające się na piękno bycia tu na ziemi. To są naprawdę drobne rzeczy, ale ich bogactwo jest nieprzebrane. Potrzeba tylko pewnej czujności. Co to są te drobne rzeczy? To są chmury, na przykład, płynące po niebie, niezmienne w swojej zmienności. Platon, Da Vinci, taki Newton czy Mozart. Oni oglądali przecież dokładnie takie samo niebo i ten sam księżyc. To fascynujące. Wszystko inne się zmieniło na Ziemi. Ten świat nie wygląda tak samo. Są inne ubiory, samochody, budynki. Wszystko jest inne. Ale niebo, jak zadrzesz głowę do góry, i księżyc, i słońce są takie same. Oni widzieli dokładnie to samo, co my. Może ci śmieszni ludzie, no śmieszni, no bo bez telefonów komórkowych, nie takie prymitywy. <laughs> Skoro widzieli takie samo niebo, to może też tak samo kochali jak my. Zastanawia mnie to bardzo często. Co ci ludzie mieli w sercach, jak wyglądało ich życie. Tylko dlatego się nad tym zastanawiam, że oglądam te same rzeczy, które oglądali oni. Znajdź chwilkę, by zauważyć piękny wschód słońca, wiewiórkę na przykład w parku, majestat wielkiego dębu. Zobacz na przykład, jak mgła zmienia nagle wszystko, co wydawało się dotąd bardzo znajome.
Poczuj, jak wiatr przepływa ci pomiędzy palcami i układa włosy według jego upodobania. Poczuj to. To są krótkie chwile. Wyczuj w powietrzu zapach zbliżającego się opadu śniegu. Poczułeś kiedyś? Tuż przed opadem. Co się dzieje z powietrzem? Jaki ma specjalny, szczególny zapach? Na wiosnę odszukaj ten specyficzny aromat ziemi, która budzi się do życia po takim mroźnym niebycie. Całą zimę nic nie było czuć w powietrzu poza spalinami i nagle na wiosnę rodzą się zapachy jeszcze na długo przed tym, zanim z ziemi zaczną kiełkować jakieś roślinki. Zaraz na początku burzy na przykład też pachnie kurzem wzniecanym przez pierwsze krople, a po burzy powietrze, zwłaszcza gdy jest z piorunami, jest przesycone jakąś niewypowiedzianą energią. Posłuchaj na przykład kropel deszczu bijących w liście. Daj sobie parę sekund na to. Posłuchaj, co chce ci powiedzieć najbliższa rzeka. W Krakowie na przykład, na alejach, najwięcej wypadków jest na moście. Dlaczego? Dlatego, że ludzie nie utracili jeszcze tej swojej zdolności, tej wrażliwości. Wyjeżdżają z ciasnego, stłoczonego, zakurzonego, rozgrzanego słońcem betonu i wyjeżdżają na most, na przestrzeń. Jest woda i głowa im sama ucieka, żeby chociaż przez chwilę popatrzeć na te rozbłyski słońca na przykład w rzece. Bum! I dzwon. Tak to jest. Tęsknimy za tym. Podświadomie. No i wreszcie poszukaj iskry boskiej świadomości w drugim człowieku. Bo ona tam jest. Tylko najpierw trzeba dostrzec tego drugiego człowieka. Niedawno zdałem sobie sprawę, jakie życie byłoby nieznośne, gdyby wszyscy byli dokładnie tacy sami jak ja. No tacy sami ludzie. Klony. Nuda by nas wszystkich zabiła w tydzień. To właśnie w tej powszedniej odmienności ludzi między sobą zawarte jest całe bogactwo życia na ziemi. Większość nauk, jakie tutaj pobieramy, ma swoje źródło w ludzkich relacjach. Nic tak nas nie kształtuje i nic nas tak nie odkształca, zwłaszcza w dzieciństwie, jak drugi człowiek. I co ciekawe, dość łatwo potrafimy znaleźć kanał porozumienia z przyrodą ożywioną, nawet z tą nieożywioną, z górami na przykład, ale dużo trudniej nawiązać nam kontakt z drugim człowiekiem. Jeżeli popracujesz nad tym, o czym tu mówię, to w którymś momencie, wcześniej albo później, nie spieszymy się, znajdziesz się po drugiej stronie lustra i do opisanej otwartości na otaczający cię świat dołączysz otwartość na otaczających cię ludzi, nawet tych mijanych na ulicy. Większość z nich będzie mieć oczywiście głowy opuszczone, będą patrzeć pod stopy lub w telefony, będą udawać, że cię nie widzą, albo naprawdę cię nie będą widzieć, bo będą tak skoncentrowani na tym szumie, który mają w głowie. To jest oczywiste. I może, tak jak ja, poczujesz wtedy, jak bardzo jesteś samotny w tym świecie. Może już to odczułeś, odczułaś, bo bardzo rzadko trafiasz na kogoś, kto idzie ze wzrokiem skierowanym w chmury lub patrzy w korony drzew. Kogoś, kto spojrzy ci prosto w oczy i ten wzrok zatrzyma na dłużej. O tym, że się do ciebie uśmiechnie, gdy ty się do niego uśmiechasz wcześniej, to można teraz chyba tylko pomarzyć. Ale nie zapominaj, że to ty zmieniasz ten świat. Zmieniasz go w chwili, w której zmieniasz siebie. To jest taki rodzaj megalomanii, że nam się wydaje, że my możemy zmienić zewnętrzny świat, że komuś coś wytłumaczyć. To jest nierealne. Ci inni będą kiwać głowami. Że cię rozumieją, że przyjmują twój punkt widzenia ze strachu, albo przez konformizm, albo żeby zakończyć dyskusję. Ale ty ich nie zmienisz. Możesz zmienić tylko siebie. I pokazując, jaki jesteś na zewnątrz, możesz dać im przykład. Jest szansa, nikła, że pójdą tą ścieżką, czy w tym kierunku, w którym ty poszedłeś. I w ten sposób jedyny możesz zmienić ten świat. I na koniec, gdy już wyrobisz w sobie ten nawyk czujności, tej uważności według definicji z nowego naszego słownika, to równolegle zauważysz na pewno, że bardzo, ale to bardzo lubisz ciszę, bo ona wspiera czujność. Polubisz to. A o tym, jakie dary niesie w sobie cisza, opowiem w kolejnym odcinku, na który już teraz Cię bardzo zapraszam. Zatem nie bój się i nie wstydź się. Pozdrawiam.